Cześć kochani, z tej strony Skarlett, witam was bardzo serdecznie na kanale Skarlett i zapraszam was na kolejny odcinek z gry The Sims cztery, a tym razem widzimy się w serii Kaya, czyli Kaya, która kiedyś była serią, w której to wy dokonywaliście wyborów, a teraz jest po prostu taką moją zwykłą, luźną rozgrywką. Można powiedzieć, że gdybym dalej grała prywatnie w Simsy, to pewnie tak by wyglądała moja rozgrywka, jak Kaya tutaj. Jesteśmy na... A właściwie zaraz wam opowiem co i jak, jeżeli chodzi o fabułę, żebyście wszystko wiedzieli. Natomiast teraz muszę troszeczkę pogadać o takich rzeczach organizacyjnych, więc jak coś możecie sobie przewinąć, jeżeli nie chcecie, to zostańcie i wysłuchajcie. Mianowicie chodzi o to, że wiadomo, że ja mam jakiś tam harmonogram serii na kanale i dzisiaj w ogóle zupełnie inne rzeczy powinny się pojawić, ale jak wiecie, mam nadzieję, że wiecie, pochorowałam się dosyć mocno i no gorączka i te sprawy, osłabienie, no dramat trochę. Nie byłam w stanie w ogóle nic w, w poprzednim tygodniu nagrać, więc wrzuciłam wam tylko chyba Albion, który jakimś cudem nagrałam sobie równocześnie z Kają tydzień temu. I to właściwie byłoby tyle, chociaż to i tak jest cud w ogóle, <laughs> że siedziałam i zmontowałam wam wtedy ten Albion. Natomiast nie mam jeszcze na tyle siły, żeby siedzieć tutaj jakieś przerabiania domów i inne bardzo mocno kreatywne rzeczy wymyślać. A ja chcę sobie troszeczkę pograć, więc w tym tygodniu, gdzie jeszcze troszeczkę się mm, leczę, to pewnie będziecie oglądać przede wszystkim rozgrywki, ale mam nadzieję, że się nie pogniewacie, że będzie wam się podobać, bo pewnie po dwa odcinki danej serii zostaną wrzucone. Także w tym tygodniu będzie tak dziwnie. Mam nadzieję, że będzie tylko lepiej i będę coraz zdrowsza i będę się po prostu coraz lepiej czuć. Rozgrywki, jak mówię, one są takie mniej wymagające ode mnie, szybciej się je też montuje, więc ja nie będę musiała długo siedzieć przed komputerem, a będę mogła sobie po prostu wrócić do łóżka. I nie, to nie jest, że ja się jakoś poświęcam super i w ogóle dramat, <laughs> jeżeli chodzi o kanał, tylko ja też jestem troszeczkę już stęskniona, też chciałabym sobie trochę pograć, więc zobaczymy, co z tego wyjdzie. No mam nadzieję, że was nie zanudzę, że będzie ok, a jeżeli gdzieś tam zapomnę wytnąć, wyciąć, przepraszam, kaszlu czy coś, to że też mi wybaczycie i, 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 i okej. <laughs> Chyba wyszło w sprawę, jeżeli chodzi o nagrywanie. Także dzisiaj będziecie mieć Kaję, pewnie jutro będą dziesięciolecia, zobaczymy, jak to wszystko uda mi się pomontować. Także tak, jeżeli chodzi o poprzedni odcinek, to w poprzednim odcinku, jak wiecie, Kaya, chyba ty w poprzednim odcinku, Kaya, ty ciążę zaszłaś? Tak coś mi się wydaje? Tak, chyba w poprzednim odcinku tutaj spodziewamy się dziecka Jerry'ego. Natomiast jest też u nas Finn. Finn wpadł w odwiedziny i tutaj zaraz Jerry będzie naszego Finna karmić. W domu czy są jakieś zmiany? Chyba żadnych, oprócz tego, że tutaj przeniosłam sobie to biurko. Wprawdzie ten balkon będzie teraz niefunkcjonalny, ale z drugiej strony przynajmniej mamy normalne biurko, przy którym Kaya może pisać swoje powieści. Także tak. No i tutaj mamy te dramy związane dalej z życiem Jerry'ego, bo jeżeli nie wiecie, no to Jerry ma <laughs> brata, który to brat jest ze związku Oscara, bo Oscar zrobił sobie dziecko z byłą żoną. <laughs> Jest straszny, ale naprawdę z byłą żoną Jerry'ego. Więc tutaj mamy naszego najmłodszego Sławomira, którego będziemy musieli imię zmienić. No i matka Jerry'ego tutaj nie za bardzo przypada za Kają, mamy taką średnią relację między nimi, więc no, ale na razie jest wszystko dobrze w relacji Kai i Jerry'ego, się cieszą swoim szczęściem, żyją sobie razem. Nie wiem nawet, czy te sypialnie widzieliście, chyba widzieliście. Żyją sobie razem tutaj w tym domu. Jerry bardzo jest szczęśliwy, ponieważ, no wiem, nie pasuje do niego to, <laughs> a się zbagował ten brzuch, nie pasuje do niego to, że siedzi na wsi, ale z drugiej strony jest to jakiś tam, powiedzmy, że klimat, no chłop potrzebował zmian. Dobra, jest jedzenie, dziękujemy bardzo, Jerry, że zrobiłeś jedzenie, natomiast ty go jeszcze nie jesz, idziesz tutaj na piętro, będziesz budzić Fina. Finn, jeżeli nie pamiętacie, to jest syn Kai i Gaila, więc tak. Natomiast Kaya taka teraz się zrobiła bardzo rodzinna i stara się naprawić swoje wcześniejsze postępowanie i próbuje jakoś tam te relacje z Finnem sobie dobrze trzymać. Tutaj damy sobie talerz z jedzeniem, ty sobie zjesz, mały Finn sobie weź i Jerry, ty też sobie weź porcję. Chociaż mały Finn będziesz potrzebował jeszcze do toalety. Ile ty masz w ogóle, Finn, do zmiany grupy wiekowej? szesnaście dni, okej, no, no nie jest źle, bo my tu gramy na normalnej długości życia, ktoś pytał. Ja przy takich rozgrywkach często właśnie na tej, czy normalnej, na tej dłuższej, dlatego że no inaczej to by za szybko poszło. A to nie jest żaden challenge. Także tak, co będziemy sobie na pewno jeszcze robić, to słuchajcie, będziemy tu ogarniać kwestię właśnie awansów i Kai, i Jerry'ego, ponieważ Jerry, on ma tutaj w swojej pracy prowadzić negocjacje ukończone. A nie kojarzę, żeby on jakiekolwiek negocjacje prowadził. Entuzjazmuj się posiłkiem. Co się dzieje, młody Finn? Zjadłeś już?
Somas.
Ah.
Fuef Basel.
Noom.
Fuefto. Snake.
O kurczę.
Uh-huh. Oh.
Obey. Florida.
Flash. Hey, Miyudo.
Dobra, to ty, Kaya, w takim razie... Znaczy nie, no dobra, ty nic nie zrobisz w takim razie, bo ty już widzę, że musisz iść do toalety. No to Jerry w takim razie będziesz uczyć Fina korzystać z toalety, bo widzicie tutaj i pęcherz, i uwagi mu brakuje.
Braza.
No a Kaya i tak sama musi iść do toalety, więc raczej niewiele tutaj zrobimy z tym. I posprzątamy. W ogóle muszę się z moją siostrzenicą zobaczyć, bo nie wiem, czy pamiętacie, ja ten dom przerabiałam z nią, a tutaj są nowe rzeczy w tym domu. Jestem ciekawa, jakby się jej to podobało wszystko, więc um, no, muszę się z nią zobaczyć i muszę ją zapytać o zmiany. Nie zapomnę, te papryki właśnie ona mi tutaj dała, a ja jestem mocno sentymentalnym człowiekiem i jak ona mi dała tutaj te papryki, to możecie być pewni, że do końca świata jeden dzień dłużej te papryki będą tutaj siedzieć w tym, <laughs> w tej sypialni, bo ja tak mam. Wiecie, że ten, że, że młoda dała, to ja już tego nie ruszę. No wiem, że to może być dla was dziwne, ale tak no mam. Ona jak coś mi cokolwiek mi da, czy ten, to ja wszystko kolekcjonuję, po prostu wszystko po kolei. Naj, najgłupszy świstek u mnie siedzi. Całą lodówkę mam w jej pracach artystycznych. Don Lotario, pójdziesz ze mną na randkę? No na pewno. Ostatnio to nasza relacja tak się zakończyła średnio, bo jak wiecie... Mm, o, Kaya, możesz sobie tutaj pływać? Pływaj w basenie. Halo, no posadź Fina. Joj! On ci między nogami wisiał. No nieładnie. Buduj rzeźbę z piasku z Jerem, chodź. A Jerry, ty też sobie zmień.
Sari.
I właśnie, bo pytaliście się o jeszcze jedną istotną kwestię tutaj w tej serii. Aha, pamiętam, bardzo dobrze pamiętam. E, mianowicie ta istotna kwestia dotyczy tego, kto podpalił dom Kai, bo do teraz tego nie wiecie. W sumie Kaya też na razie nie wie tego. I jeszcze chyba sporo czasu minie i w ogóle, czy kiedykolwiek ona się dowie tego, kto jej ten dom podpalił, nie wiemy, ponieważ nikt za specjalnie się nie przyznaje do tego. Chociaż w sumie to dalej jest matka roku taka, że <laughs> jej mąż z jej dzieckiem siedzi, a ona sobie woli siedzieć i, i pływać. No ale fajne wam wyszło! Super! Chodź, Kaya, będziesz trochę matką, co? Mm, zawołaj, sprawdź, jak się ma małe dziecko, buduj razem rzeźbę z piasku, z zabawnych opowiedz jakąś śmieszną historię i jeszcze tutaj z zabawnych rób zabawne miny. I moi drodzy, teraz idziemy w kolejne ważne dla nas miejsce. Mianowicie musimy wreszcie zobaczyć naszego brata. <laughs> Czy tego chcemy, czy nie. Więc lecimy tutaj do San Myshuno. Lecimy sobie tutaj i tak właśnie tu. O, Harper tutaj razem z Oscarem Adwilsonem przebywa w domu rodzinnym. Jeżeli chodzi o nasz dom, no to weźmiemy sobie oczywiście Kaję razem z nami.
Kaya nie ma za dobrego humoru, ale ja jej po prostu ten humor podciągnę przez M C Command Centera. I teoretycznie powinniśmy ze sobą zabrać Fina, ale nie zabraliśmy. Uuu, ty myślisz o Barabara? Mm, mm, nieładnie. E, chodź, musimy cię zmienić tutaj, żebyś wyglądał tak elegancko, bo przecież ty nie będziesz tak do ojca nieelegancko szedł. Mm, I ty, Kaya, też powinnaś zmienić sobie strój. Czy ty masz jakiś taki w oficjalnych, wiesz, żebyś ty wyglądała tak o... No właśnie, żebyś nie wyglądała tak... O, zwyczajnie. Zapukaj do drzwi. Okej, jesteśmy w środku. Tylko gdzie są wszyscy? Nie, jest ojciec, jest. Mm, żartuj o politykach? Nie, ale z podłych coś. Mm, wręcz podły prezent. No bo nie mogę być za miła też. Musimy być trochę podli w stosunku do niego. E, ale gdzie jest to purchle najmłodsze? No gdzieś tutaj. O, jest! Tu! Ale czemu tu, w tym pokoju? Kołysz, podrzucaj, przytul, rozmawiaj. Oj. E, ale dobrze, tak ma być. Jeszcze z podłych go skrzyczysz tutaj tego ojca, bo wy nie macie za dobrych relacji, więc...
Sheeb.
Ale tu widok jest ładny w tym. Gdyby nie te ściany, to nawet mogłabym tu mieszkać.
Durka.
Ale tak to mnie przerażają te apartamentowce. I chodź.
Ingao.
Brata poznasz. Chyba go postarzymy, tak myślę, tego brata. O, jaki śmieszny! O matko! <laughs> Ciekawe, czy jest podobny do Jerego. Jezu, jakie tu światło jest przejaskrawione.
Web.
Wygląda jak jakaś gejsza. Biała.
Chipoma. Grans.
Ale dobra, no. E, chciałam go postarzyć dlatego, żeby nie był mniej więcej w tym samym wieku, co dziecko Jerego to. A nie, bo to nie, nie pasowałoby. E, a przejdziemy sobie zobaczyć tutaj go może w Stwórz Sima? A nie, później go przerobię. E, na razie, Jerry, musisz atakować swojego ojca. Tak, bo ja ci tak każę, wy macie się nie lubić, więc obraź jeszcze raz ojca. I z podłych kłóć się o brudne otoczenie. Że w ogóle matkę wywaliłeś z mieszkania, matka musi siedzieć w moim mieszkaniu. Także wiesz, ojciec, no, no nie. O, i twoja ex, i z niej też tutaj powinieneś zrobić tutaj podłe, e, kłóć się, oczerniaj, każ sprzątać, krytykuj techniki Barabara.
Venisu.
Bo tak, brata zobaczyć można, to nie jest wina dziecka, ale... E, a ty mu okaż podziw, Kaya.
Ugh, Quiz Blanka.
Czemu ty masz to dziecko cały czas na sobie? O co chodzi?
Oh.
Puść to dziecko! Czemu to tak dziwnie kucasz z nim?
Robi Muma.
Bound
Halo! Kaya!
Suna.
Puść to dziecko. Weź się zostaw. Posadź Sławka.
Rev.
Czemu nie możesz go posadzić?
Nista. Monty.
Dobra, nie podoba mi się to, Kaya. Zrobimy ci tutaj reset.
Sue.
O.
Oh, shouldn't have
Sławek sobie poszedł. I teraz usiądź.
Levo. Wanna chew?
Jezu, już myślałam, że ona znowu w ciąży, bo do łazienki idzie.
Washinoi Lonkas.
Rozmawiaj o rozgniewaniu.
Ray. Eh, Woshta.
A ty...
Neeb. Neeb.
Pchnij ojca.
Oh, Snurb.
Że jest w ogóle, no, że ci żonę poderwał, matkę zdradził. No, nie możemy go szanować. Po prostu nie możemy go szanować. Wykrzycz mu jeszcze zakazane słowa. Tu musi być krew. Łzy, pot. Walka, zasady domowe. Jerry, dajesz. Jerry, bierz go. Jerry, yy, Jerry, no, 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 no. No co no, no. Nie tak. Kłóć się o brudne otoczenie. Więc mamy taką fajną wizytę. Mm, o tobie zrobimy uszczęśliwianie.
Dow. Nor Sabina.
I nie spróbuj uspokoić, tylko skrzycz go jeszcze. I ja bym chciała
Farobi Freen. Oh, Larkum Urch.
z podłych... Szkoda, że nie ma czegoś jak spoliczkuj. Ale możesz pchnąć jeszcze.
Toza.
Gdzie wy idziecie? Aha, tutaj będziecie się bić.
Domi Brow. Finibi Yemf. Blingo.
Idealnie.
Lane. Kadorzor.
To rozmowa z ojcem pięknie została zakończona złością. W ogóle bardziej wam się podoba ojciec czy Jerry? W sensie Oskar czy Jerry? Tu macie Oskara. I macie Jerry'ego, ale prześwietlone. Nie, dobra, nie. To teraz tego i tak nie zobaczycie, bo jest tak prześwietlone wszystko w tym <laughs> mieszkaniu, że nic nie zobaczycie. Ale możemy sobie jeszcze się wybrać w jedno miejsce, bo skoro odwiedziliśmy ojca, to wypadałoby też odwiedzić matkę. A nasza mamuśka spędza czas tu z kotem Jerry'ego, więc Jerry na pewno też by chciał odwiedzić, więc lecimy. Bo ta twoja mama w ogóle powinna mieć z kimś romans, z tego co pamiętam, Jerry, bo ty chyba jej zezwalałeś na to? A mama siedzi tu. Jest kot! Jerry, chodź się przywitać z kotem! Lionel twój! E, uprzedzając pytania, bo pewnie będziecie je zadawać, czemu nie wzięłam Lionela? Nie wzięłam dlatego, że ja nie lubię grać ze zwierzętami w Simsach, ponieważ one przy mnie cierpią i ja już nie lubię tego patrzeć, jak one biedne się kończą tam. Bo ja nie mam czasu się nimi zajmować, już wystarczy mi ta krowa, wystarczą mi te kury, żeby jeszcze kotem się zajmować, to już w ogóle byłby dramat.
Dag dag.
Lionel, chodź. Rozmawiaj. Przytul.
Quam se bo.
Pochwal. A ty się też przywitaj z panią mamą.
Flange Farman. Sivar. Sorb.
Poznaj.
Zomas.
Oliwia i Oskar.
Deo Juna. Nagumi Shelnig.
Mhm.
Sul Sul.
Taka, hmm, no cześć, cześć.
Limla.
Ayu Save. Toba Boyo.
Kibaya.
Smaps Woony.
Porywcza.
Moo. Nishkabao Schnur.
Powiedz śmieszną historię.
Ripseg.
Una Narka Nep.
Ludreep.
O, widzicie, nawet dupą się odwróciła do Kai, udaje, że jej nie ma.
Balafoy Team. Awavine.
<laughs> Kaja?
Awavine.
Jaka Kaja? Co mi brzęczy za, za uszami?
Fenib. Ah!
Nie znam cię, typiaro.
Dampsagarbi.
I will be.
Runa. <laughs> Goosh.
Także sorry, no ale ona, na... o widzicie? Totalnie, totalnie nie zwraca uwagi na Kaję. Odwraca się dupą, odwraca się plecami.
Pandora Yersinet.
Chociaż nie, dobra, teraz na nią patrzy.
Chonkabi.
To teraz coś się zmieniło.
Shabashu Kanumi. Oh.
Renapa.
Vibadesu.
Arbinoy.
Stevie Debo.
Jakiś ona ma fajny skin, że ma nawet te zmarszczki, słuchajcie, tutaj przy oczach, widzicie?
Slacko. Yib. Kuya. Arvini Zongso.
O dziwo?
Ah.
Nie ma takiej idealnie gładkiej skóry? Dobrze, dobrze.
Arrow. Oh.
O nie! Kogut odchodzi. O nie! I znowu kolejny mały kogut, a gdzie jakaś kura? Mamy samych, same te koguty w ogóle w naszym kurniku. Naprawdę. Pisklęta jeden, kury jeden, koguty cztery. W sensie teraz trzy, bo ten będzie odchodzić z tego świata. No ale... Hmm... Słodko jest to zrobione. Chociaż trochę takie przykre. Nikt z was awansów dzisiaj nie dostanie, ale dzisiaj już do końca tego odcinka będziemy oczekiwać właśnie tego, co Kaja urodzi. I oby to była dziewczynka. Naprawdę. Ale coś mi się... Hmm. Nawet nie wiem, czy ja to sprawdzałam, czy nie sprawdzałam, już nie pamiętam, bo już tak dawno nie grałam w Kaję, że nie wiem. Ale mam nadzieję, że dziewczynka będzie. Duch Simki jakiś tam słabnie. A niech słabnie, nawet nie wiem kto to. czterysta czterdzieści osiem. Harper! A więc nie doszło do randki z Simem o imieniu Nui Huartilo. Bardzo dobrze. Nie wiem, kim on jest, ale to nie z nim powinna być ta randka. Tylko na razie was nie ogarniam, dlatego że czekam, aż Kaja urodzi. Bo boję się wychodzić. Wtedy będzie jeszcze jakieś, nie wiem, że ja nie będę mieć wpływu na to, co ona urodzi i wyjdzie co wyjdzie. O, nasza koleżanka, która nam prawdopodobnie dom podpaliła. Jak ja się cieszę, że cię widzę. Potencjalna podpalaczko.
Parsadop Rebe.
Chodź, chodź. Ale to by najbardziej pasowało, musicie przyznać, bo no to właśnie um, Belli <laughs> skopaliśmy życie mocno z tym Donem Lotario. Zabawną, powiedz popularną historię o tym, że to ty podpaliłaś mi dom.
Jalurba Rinka.
Eb
Kiedy mnie nie było, bo wiedziałaś bardzo dobrze, gdzie jestem. I opowiedz śmieszną historię. I jest Jerry. Jerry, chodź.
Meb.
Mm, przyjazne.
Oh, Zarpy.
Zapytaj o zawód. Oliwia, według doniesień w internecie t-shirty Festiwalu Humoru i Hartu są teraz na topie.
Dimas.
A, za piękne to... Co ty, czemu tu wlazłeś? W sensie, okej, może bardzo lubisz y, siedzieć tam, kto wie.
Dupel.
Mm, żartuj z małżeństwa.
Una. Do Roy the Mies.
Kasha Muma.
Pożartuj, pożartuj i chodź, zrobimy jeszcze jakieś jedzonko. Podaj kolację.
Honkubi.
Nie wiem, kurczaka pieczonego możesz podać. Jerry, czy ty już się zająłeś tym ogrodem? W sumie Jerry został naszą ogrodniczką.
Uh, Yibsy.
Jakby nie patrzeć. Gdzie jest Bella? Aha, standardowo. A, gdzie jest bezpieczeństwo? Uniwersytet ustawienia komputera. Zablokuj komputer dla wszystkich z wyjątkiem członków rodziny. I moi drodzy, bo jest tutaj Bella, a więc ja myślę, że Jerry, jak to Jerry, dobrze, fajnie, Kaya, związek i tak dalej, ale jednak Bella ładna dziewczyna. Chodź tutaj.
Weem. Mwah.
Mały, delikatny flircik.
K.
E, pochwal wygląd, Jerry.
West. Choop.
W sensie wiecie, nie? Nie, że od razu z nią coś będzie robić, ale to jest flirciarz, więc tutaj pasowałoby, żeby troszkę ją
Hands on Boya. Sachim. Alphanes. Tebow.
o, obiecać zadedykować utwór.
Benir.
Troszkę tutaj tak o namieszał.
Darpzo.
Glarn.
Fumu. Benorf.
Fibane.
I opowiedz jej śmieszną historię.
Nitso.
Romantyczka.
Yibs Yibs.
No tak, to jej by to pasowało. Gail Bennett. Widzę, że Angela ma w torbie pierścionek. <laughs> Wydaje mi się, że chce mi się oświadczyć. Nie wiem, co mam robić, co mam powiedzieć. Tak, nie, a, powiedz tak. Lepiej podejmij tę decyzję samodzielnie. Wydaje mi się, że to zły pomysł. Nie, no powiedz tak. Gail. Zawołaj na posiłek Kaya. Twojego męża, który tam flirciki. Wiecie, jak mówię, nie? To nie chodzi o to, że on z nią nie wiadomo, co teraz będzie robić, tylko...
Raz Boom.
Uh-huh.
Zarpstravoy. Lufa.
Tylko, że delikatnie poflirtuje, bo on ma taki żarcik przecież.
Take a lip.
Nacechowany flirtem.
Uh-huh.
A Bella cóż.
Oh, Yum.
Czy jej to przeszkadza? W ogóle one wyglądają bardzo podobnie, Kaya z Bellą. Kochani, zaczął się poród, a z racji tego, że zaczął się poród, ja szukam mojej ulubionej kołyski, czyli tej z Krainy Magii. I tę kołyskę sobie wrzucimy tu i chyba Jerry powinien stąd wyjść, albo nie wiem, tak, tak mi się wydaje, chyba nie jednak. No to ustawimy tę kołyskę w takim razie tutaj. Zmienimy jej oczywiście troszeczkę kolor na może bardziej... O, a niech będzie ten. I pójdziemy, ale do szpitala. Czyli znowu będziecie mogli podziwiać nasz cudownie zbagowany szpital. Lecimy tak, lecimy tak i mm, iść do pracy po godzinach. Matko Boska. Gdzie? Wyślij w pojedynkę, dołączymy i bierzemy ze sobą oczywiście Jerego, czyli ojca. I zobaczymy, co wyjdzie. Oby dziewczynka, jak już mówiłam. Natomiast chcę iść do szpitala, ponieważ chcę ten akt urodzenia, ponieważ Finn też był urodzony w szpitalu, więc tutaj ten akt urodzenia byłby bardzo dla nas dobry. Więc idziemy. Co to za sim? Puk, puk, odwiedź dwadzieścia pięć różnych parceli w The Sims cztery. Szkoda, że te osiągnięcia się nigdzie nie zapisują, tak jak na przykład na Steamie się zapisywały. Czy ja dobrze widzę? I Vlad jest doktorem. <laughs> Wampir będzie przyjmować poród. Nie, no nie żartujcie. Jerry, chodź. Vlad będzie przyjmować poród Kai. <laughs> Okej. Dobre, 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 dobre. Tej sali się boję, bo tutaj się bliźniaki najczęściej rodzą. Mm, także niezbyt, niezbyt mi się to podoba. Dobra, Vlad, dajesz.
Har.
Ciekawe, czy znowu będzie tutaj egzorcyzm się odprawiał podczas porodu. Vlad pracuje jako starszy pielęgniarz. O nie. Znaczy, no, może to jest jakiś znak z tym, co z tym dzieckiem się powinno dziać w przyszłości. Aha, nie, dobra, dalej są egzorcyzmy. <laughs> Moi drodzy, egzorcyzmy Sima podczas porodu.
Uh, Senjiba. <laughs>
Jest! Jest, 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 jest. Jest. I nazwiemy ją bardzo fajnie. Um... Nazwiemy ją bardzo fajnie moim standardowym, klasycznym imieniem Lili przez dwa L. Koniecznie przez dwa L, nie może być przez jedno, przez dwa. Zawsze tak nazywałam. I tak sobie to zostanie z nami.
E, dlatego, że ta seria, e, może wam to wyjaśnię, w sensie ja to imię nadużywam, ale ta seria bardzo mi się kojarzy z takimi moimi prywatnymi rozgrywkami i jeszcze z moją pierwszą serią Cudowna Audrey e, i daje mi to tak mocno vibe tego, że aż musiałam sobie tak nazwać tę simkę. Zresztą brakuje mi tam jeszcze niedługo pewnie jakąś Audrey albo kogoś innego wymyślę, bo naprawdę e, no czuję się, jakbym się cofnęła. No, cofnęła w czasie do mojej pierwszej serii Cudowna Audrey. Przez tego typa, przez Jerego właśnie, bo on bardzo daje mi vibe tego. Także myślę, że to będzie fajne, dobre imię dla naszego purchlaćka. Dzień dobry. O, ale to ładnie wygląda. Znaczy Jerry nie wygląda za bardzo na szczęśliwego, ale jednak. Jerry, zostałeś tatą. Maleństwa. Tym razem nie tylko Finn, ale swoje własne też masz. Tylko gdybyś nie flirtował z obcymi babami, to byłoby lepiej. I słuchajcie, na tym będę kończyć dzisiejszy odcinek Kai. Dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie. Widzimy się następnym razem. Zapraszam was na nasz serwer na Discordzie, zapraszam was na moje konto na Instagramie. Pamiętajcie o zostawieniu łapek i komentarzy. I klasycznie, standardowo, trzymajcie się wszyscy cieplutko. Cześć!